Siła. Siła Odrzywołu.
Blask Odrzywół. Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na stadionie Blasku.
Brawo!
A teraz głos zabierze główny koordynator i twórca wystawy, która wisi na płocie, Tomasz Imirski.
Szanowni Państwo, rok 1973. Wtedy wszystko się zaczęło. 3 stycznia 1973 roku w klubie Ruch przy ulicy Warszawskiej w Odrzywole zebrała się odrzywolska młodzież pasjonująca się sportem, a w szczególności piłką nożną. Podczas spotkania powołano do życia ludowy zespół sportowy, który składał się z 48 członków. Wybrano również pierwszy zarząd LZS-u, w skład którego weszli przewodniczący Tadeusz Martynowski, wiceprzewodniczący Witold Podmanicki, przewodniczący do spraw organizacyjnych Stanisław Stańczykowski, sekretarz Andrzej Podogrodzki, skarbnik Jacek Gaczyński. Wybrano również komisję rewizyjną, w której skład weszli Ryszard Bińkowski, Witold Szymański, Waldemar Bińkowski, Grzegorz Maciąg, Adam Krzyszewski i Antoni Gaczyński. 30 lipca 1973 roku w świetlicy GS odbyło się zebranie, na którym wybrano nazwę klubu. Spośród wielu propozycji, m.in. Niespodzianka, Sztorm, Odrzywolanka oraz Blask, wybrano większością głosów nazwę Blask. Od tego dnia drużyna występowała pod nazwą Blask Odrzywół.
A ja poproszę w imieniu organizatorów o wystąpienie na boisko założycieli Blasku. A są nimi Witold Szymański, zapraszam, Waldemar Wilkowski, Witold Podmaniński, zapraszam, Tadeusz Martynowski, Stanisław Stańczykowski, Adam Krzyszewski, Andrzej Podogrodzki, Jacek Gaczyński, Antoni Gaczyński. Wielkie brawa, proszę Państwa, to są weterani. Oni tworzyli legendę. Od nich to się zaczęło na słynnym Wembley Odrzywolskim, czyli Wembley, czyli Bęben. Ogromny wkład i zaangażowanie w powstanie klubu. Dziękujemy za Panów postawę. Życzymy przede wszystkim dobrego zdrowia oraz wszelkiej pomyślności w realizacji życiowych zamierzeń.
Myślę, że zdjęcie tak.
Panowie, zostańcie tu.
Gdzieś tu staniemy.
Proszę Państwa, funkcjonowanie klubu nie byłoby możliwe, gdyby nie pomoc naszych lokalnych władz. Dlatego zapraszam wójta gminy Odrzywół, pana Mariana Kmieciaka, starostę przysuskiego, pana Mariana Niemirskiego. Z okazji jubileuszu 50-lecia klubu Blask składamy panom serdeczne podziękowanie za okazywaną pomoc w realizacji działań na rzecz sportu lokalnej społeczności. Pan starosta, proszę bardzo, tutaj.
Zapraszamy. Jest małżonka pana Wojciecha Lewińskiego i jest syn pana Władysława Rokickiego. Serdecznie zapraszamy.
Jak pan Edward, jak pan Edward.
Zapraszamy.
Taka sytuacja. Jest moc, jest energia. Kurczę. Czuć normalnie, jakbym się cofnął <laughs> ze parę lat do tyłu. Tak. Rety.
Władek, Głosowicz, Panie Adamie.
Czekajcie, czekajcie.
Nie siądzie w życiu.
Proszę Państwa, nie tylko zawodnicy biorą udział w zajęciach sportowych, ale również swoją cegiełkę dokładają trenerzy. Zapraszamy na boisko Witold Podmanicki, Waldemar Kwiatkowski, Andrzej Świerczyński, Arkadiusz Konieczny, Stanisław Michor, Jerzy i Kamil Lewiński.
Tak jest,
Nie. Blask Odrzywół. Zapraszam Wojciecha Niemieckiego, Jakuba Niemieckiego oraz Martę Zbroską. Przedstawiciele zarządu obecnego.
Dziękuję wszystkim, którzy przez te 50 lat działali na rzecz tego klubu, którzy go wspierali, po to, żebyśmy właśnie dziś mogli obchodzić tak wspaniałą rocznicę. Jako zarząd jesteśmy dumni, że od 2018 roku staliśmy się częścią tego klubu, że możemy tworzyć jego historię i przeżywać takie jubileusze jak dziś. Gdyby nie wy, osoby dziś uhonorowane, nie byłoby tego święta i tego klubu. Jeszcze raz wszystkim dziękujemy i życzymy wszystkim Państwu mile spędzonego popołudnia.
Założycielom klubu sportowego Blask Odrzywół należy się grom 100 lat, 100 lat, 100 lat.
Dziękujemy bardzo. Turbokozak, Grzegorz Jędrzejewski, a dziś w roli trenera wystąpi Rafał Mroczek, aktor znany przede wszystkim z serialu M jak Miłość.
At least that's what people say. That's what people say. Hey, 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 hey. Shake, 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 shake. Shake it out, shake it out. Break, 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 break. Break, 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 break. Shake it out. Hey, hey, hey. Just think while you've been getting down and out about the liars and the dirty, dirty cheats. Over there with the hella good hair, won't you come on over, baby? We can shake, shake, shake. Yeah. 'Cause the players gonna play, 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 play. Hey, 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 hey. Shake, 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 shake. Shake it out, shake it out. Break, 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 break.
Wielkie, wielkie brawa! Zespół cheerleaderek ze szkoły podstawowej w Odrzywole.